Dzisiaj jestem tancerką. Dzisiaj pracuję w Teatrze Tańca. To jest mój zawód, to jest moje życie, to jest mój chleb codzienny, ale też moja pasja. Ta pasja zaczęła się dawno temu. Miałam wtedy cztery lata, kiedy pierwszy raz zaczęłam chodzić na takie tańce w moim rodzinnym mieście w Bolesławcu. Wtedy też w ogóle dopiero pierwszy raz zetknęłam się ze sceną. Bardzo mi się to spodobało. Mając lat dziewięć, zobaczyłam w telewizji taką reklamę, że jest nabór do szkoły baletowej. No i zaczęło się moje wielkie marzenie. Dostałam się do szkoły baletowej. Miałam wtedy dziesięć lat i wyjechałam do Poznania. Zamieszkałam w internacie. I ten czas nauki w szkole trwał dziewięć lat. Skończyłam podstawówkę, skończyłam liceum, ale to jest taka strona bardzo formalna, bardzo taka przyziemna. Wychowałam się, będąc w Bolesławcu, w bardzo kochanej rodzinie. I pamiętam taki czas w moim życiu, kiedy miałam może siedem lat, kiedy Bóg tak mi się, dzisiaj to widzę w ten sposób, że był bardzo mi bliski. I działy się takie małe cuda moje i to są takie rzeczy, które dzisiaj wspominam i widzę, że tam była wielka wiara. Później już dorastałam i byłam już w Poznaniu. Już nie spędzałam tyle czasu z Bogiem, już nie było to takiej, takiej codziennej modlitwy wieczornej. No ale jakby nic złego się nie działo. Takich większych problemów ze mną nie było. Do czasu, kiedy skończyłam podstawówkę i po prostu poczułam się, że jestem wolna, że mogę wszystko, że do mnie świat należy. Przyszła taka Ania do, do internatu, zaczęła mieszkać y, właśnie ze mną. Ania przyjechała i była taka wyzwolona bardzo, y, taka trochę zbuntowana, jakiś alkohol się pojawił, jakieś tam różne y, wyskoki na imprezy, takie, takie życie trochę zbuntowane. I ja w ogóle tak nie wiedziałam trochę, co z tym zrobić, bo było to mi tak obce. No ale ona tak sobie żyła, żyła. Pamiętam tylko, że jakby mieszkając razem, no gdzieś tam jakaś taka przyjaźń powoli gdzieś tam wynikała, bo, bo się gdzieś tam zawsze rozumiałyśmy, ale była zupełnie inną osobą niż ja. I właśnie w pewnym momencie gdzieś tam Ania napomknęła, że babcia ją wysłała na, wysyła ją na obóz chrześcijański. Była bardzo niezadowolona z tego, wyśmiewała ten pomysł, ale ona pojechała na ten obóz. Były wakacje i w pewnym momencie dostałam od niej kartkę. Napisała parę słów, które kompletnie nie pasowały do niej. Napisała, że poznała Boga, że jest najszczęśliwszą osobą na świecie, że musi mi wszystko opowiedzieć, że wspaniali ludzie, że wspaniały czas i że, że bardzo się cieszy, że babcia ją w końcu na ten obóz wysłała siłą.
Yy, tak przeczytałam i to było też dla mnie takie dość dziwne, bo, no bo nie wiedziałam, co ma na myśli. Tym bardziej, że nie pasowały te słowa w ogóle do niej. Ale przyjechała, widziałyśmy się po wakacjach we wrześniu yy, i była to kompletnie inna osoba. Z zbuntowanej takiej nastolatki yy, stała się osobą bardzo yy, cichą i łagodną. Nie chodzi o to, że nagle przestała być sobą, bo ona dalej była sobą, dalej miała ten sam charakter, ale była zupełnie inna. Yy, Często mówiła o tym, że ona jest osobą nawróconą. Ja nie wiedziałam w ogóle, co to znaczy i tak. Yy, Dalej mieszkałyśmy razem, dalej się przyjaźniłyśmy, w sumie coraz bardziej się przyjaźniłyśmy. Ale środek ciężkości z niej przeniósł się na mnie i, i w momencie, kiedy ona przyjechała, zupełnie nowa, zupełnie zmieniona przez Boga, yy, ja przejęłam pałeczkę tego buntu i to, i to był czas takiego bardzo, bardzo wielkiego załamania w moim życiu. Nikt temu nie chciał wierzyć tak naprawdę, bo, bo nigdy nie dawałam oznak takich, że, że może być coś ze mną nie, nie tak i nagle było to sto osiemdziesiąt stopni w drugą stronę. I tak naprawdę w bardzo krótkim czasie, no, <laughs> stoczyłam się dość nisko. Miałam wtedy szesnaście lat. No i wydawało mi się, że biorę życie pełnymi garściami i, i tak naprawdę zawsze byłam taka grzeczna, więc teraz sobie mogę pozwolić. No i zaczęły się problemy, zaczęły się problemy w szkole, zaczęły się problemy w internacie, czego w ogóle nie było wcześniej. Zaczęły się problemy w domu. To był też taki czas, kiedy miałyśmy z koleżankami taką wspólną siłę właśnie takiego buntu przeciwko tak naprawdę wszystkiemu i, i wszystko robiłyśmy za karę, wszystko robiłyśmy na przekór. No i zaczęłam pić alkohol, zaczęłam ym, próbować narkotyki, ym, zaczęłam palić papierosy. Ym, to wszystko tak naprawdę kręciło się szkoła i jakieś tam knajpy, imprezy. Ym. Oczywiście było to zaprawione wszelkimi kłamstwami, oszustwami. Ym, zaczęłyśmy też z koleżankami tak... Dla nas to była zabawa. Dzisiaj wiem, że to nie była zabawa, ale w różne takie wchodziłyśmy płaszczyzny spirytystyczne.
Także wywoływałyśmy różnego rodzaju duchy, jakieś zjawy, jakieś demony i to w ogóle była dla nas największa zabawa. No ale były też zmiany w nas. Był taki czas, że przez tydzień przynajmniej chodziłyśmy w trzy osoby przez całe dnie na czarno ubrane. Do nikogo się nie odzywałyśmy. Nie pierwszy raz byłam bardzo pijana i bardzo pijana wracałam do internatu. Ania będąc trzeźwa obok mnie, ratowała mnie i wszystkie koleżanki, które były, które były razem z nami. Jakby nie, nie asekurowała, znaczy nie, yy, nie wycofywała się z tego towarzystwa, ale właśnie była yy, i pomagała. I w pewnym momencie, kiedy ja byłam kompletnie nieprzytomna, yy, zapytała mnie, czy pojadę z nią na obóz w wakacje i ja nie chciałam odpowiadać. Ona mówi, obiecaj, obiecaj. W końcu jej obiecałam i było to nie do końca świadome jednak poprzez alkohol, ale, ale obiecałam i ona powiedziała, pamiętaj, że obiecałaś. Następne miesiące y, przypominała mi bardzo wiele razy, że jedziemy na wakacje na obóz. No i stało się tak, że pojechali, pojechałyśmy. Y, ja oczywiście byłam bardzo sceptyczna. Pamiętam, że ubrałam się też cała na, na czarno, y, tutaj emanując moim buntem i, i, i tą siłą, taką niezależnością i, i w ogóle takim, no, moją drogą, którą sobie wybrałam świadomie, mając szesnaście lat. E, przyjechałam na obóz razem z nią. E, pamiętam, było to gdzieś koło Ełku, strasznie daleko, długa droga, bardzo gorąco wakacje. I pamiętam, że przyjechałyśmy tam. To był taki niewielki ośrodek y, wypoczynkowy. I ona nagle wchodząc, widząc się z ludźmi, po prostu promieniała. Cała. Było to tak wielkie szczęście. I ci ludzie chodzili wszyscy uśmiechnięci, zadowoleni, szczęśliwi. Ja w ogóle się <laughs> trzymałam za głowę i zastanawiałam się, z czego tak naprawdę oni się cieszą. Bo to było dla mnie trochę, no, nie do końca normalne, że ktoś może tak po prostu się cieszyć, że kogoś widzi. Pierwsze, co chciałam zrobić, to mm, zapalić papierosa z tego wszystkiego. No ale w końcu nie zapaliłam i to był też taki czas, kiedy ja już dzisiaj widzę, że to była Boża ingerencja. Tuż przed bramą, ponieważ nie można było palić na, na terenie obozu, można było palić za bramą, jeżeli ktoś oczywiście musiał. Już chciałam wyjść, tam Ania mnie zawołała, żeby kogoś przedstawić mi i tam po kolei przedstawialiśmy się nawzajem. I tak naprawdę przez dwa tygodnie nie, nie zapaliłam ani jednego papierosa.
To było dla mnie dziwne, to było dla mnie już takie podejrzane, ale dużo wrażeń jeszcze było przede mną. I tak naprawdę przez te dwa tygodnie poznałam ludzi, którzy mówili o Bogu jak o przyjacielu, który po prostu jest sobie codziennie, który jest przy nich, który, z którym normalnie rozmawiają, który nie jest zamknięty gdzieś w kościele, tylko jest takim po prostu, no, cały czas zawsze koło nich, najlepszym kumplem, najlepszym tatą. Yy, oni mieli relacje i to było coś, czego ja nie znałam. Yy, a czego gdzieś tam im zazdrościłam. To było takie trochę ciekawe dla mnie, takie nie, niepojęte, że tak naprawdę może być. Yy. I pamiętam taki dzień, kiedy po wielu kazaniach mieliśmy takie spotkania i było ogłoszone Słowo Boże. Yy, Ci ludzie mówili o Jezusie, mówili o krzyżu. To te słowa tak drążyły we mnie, takie, takie kanały i to ja trochę tak próbowałam przed tym bronić, oczywiście się nie da. Kiedy Bóg puka, kiedy Bóg przychodzi tak blisko, człowiek nie, nie jest w stanie pokonać tej siły miłości. I tak właśnie było ze mną. Był taki dzień, kiedy z pewnym człowiekiem rozmawiałam. Yy, bardzo długo on właśnie tak mówił mi Ewangelię, mówił o krzyżu, mówił o Chrystusie, który umarł za mnie, yy, który znał mnie po imieniu. Yy, I ten człowiek powiedział, że ch- chciałby się pomodlić ze mną. Ja byłam spanikowana. To było, to było takie uczucie paniki, to było taki strach. Z jednej strony wiedziałam, że to jest jakiś punkt zwrotny w moim życiu, ale bałam się tego. Bałam się skonfrontować z tym. Powiedziałam, żeby sobie poszedł. Nie chciałam dłużej rozmawiać. Tak naprawdę zostałam sama gdzieś na środku jakiejś łąki. Pamiętam, że było, było tylko takie ognisko przygaszone, już, była, już był wieczór. Był koniec lipca. I pamiętam, że siedziałam sama na tej, przy tym zgaszonym ognis- ognisku i te słowa drążyły tak głęboko. To był, to był moment, kiedy, kiedy zobaczyłam swoje życie jak film. Zobaczyłam tak moje życie takie marne i takie, takie bezradne. Tak naprawdę zobaczyłam siebie, której wydaje się, że jest jakąś, ma jakąś siłę, że jest jakaś niezależna, że jest wolna, że, że wszystko wie, że wszystko może co, cokolwiek by chciała. A tak naprawdę zobaczyłam się też, że nie mam siły, że ja sobie z tym nie radzę. Było wiele problemów we mnie, problemów z przeszłości, problemów z, z teraźniejszości.
To był moment, kiedy upadłam na twarz przed Bogiem i pamiętam to jak dziś, pamiętam, leżałam i płakałam. Nie byłam w stanie y, wydusić słowa. Te słowa krążyły we mnie, chciały, po prostu miałam wrażenie, że, że wybuchnę y, z żalu, z takiej bezsilności totalnej przed Bogiem. Y, było mi żal, że Chrystus umarł na krzyżu y, za mnie. I zobaczyłam siebie, która nie ma siły żyć dalej sama, bez Boga. Ci ludzie mówili o tym, że, że jeżeli zawołamy, poprosimy Boga, by stał się Panem naszego życia, On się nim stanie i, i prawdziwie będzie królował i będzie rządził naszym życiem. Yy, to było coś, czego zapragnęłam. Nie wiem, jak trafiłam z powrotem do pokoju. Pamiętam, że następnego dnia obudziłam się rano z uśmiechem na twarzy. I to jest uczucie, którego nie zapomnę. Miałam wrażenie, że jestem pełna, że jest we mnie więcej niż, ni, niż było wczoraj. Wyszłam na zewnątrz i cieszyłam się najmniejszym kwiatuszkiem, najmniejszą, najmniejszym ptakiem, który leci, każdym drzewem, słońcem, wiatrem. Cieszyłam się po prostu wszystkim. Wiedziałam, że Bóg jest we mnie, że, że to jest coś nowego w moim życiu. Oczywiście obóz się skończył i, i ten błogi czas wśród wspaniałych ludzi też się skończył. I zostałam sama na pastwę świata wystawiona, tak mi się wydawało. Yy, najbliższy czas był bardzo trudny i ja pamiętam, że nie mogłam powstrzymać się przed tym, żeby mówić ludziom, że jestem szczęśliwa, że, że, że poznałam Boga, że, że Bóg mnie zbawił i że jestem nowym człowiekiem. A ci ludzie patrzyli na mnie i nie wiedzieli, co mają powiedzieć. Ta zbuntowana Ania nagle przyjeżdża i mówi o Bogu, że jest wspaniały, że, że, że nie będzie pić, że nie będzie palić, że żadnych narkotyków, że żadnych imprez. Yy. Oczywiście miało to swoje konsekwencje i wszyscy przyjaciele, którzy, którzy nazywali się moimi przyjaciółmi, yy, odwrócili się ode mnie i tak naprawdę nie, nie byli w stanie przyjąć mojej zmiany. Yy. Oczywiście w tym momencie jakby czułam się bardzo samotna i yy, wiele takich moich wartości yy, zupełnie się zmieniło i tak naprawdę Bóg wszystko zaczął zmieniać w moim życiu, wszystko zaczął zmieniać. Yy, przede wszystkim yy, jakby mnie samą i, i miałam często wrażenie, że, że jest to niesprawiedliwe, że, że, Zostaję pozbawiona czegoś. Dzisiaj widzę, że to jest Boża droga, że Bóg zburzył takie, takie ołtarze, które stawiałam tak naprawdę innym bożkom, żeby zbudować swoją świątynię we mnie. I też to był taki czas, kiedy właśnie z Anią zaczęliśmy szukać kościoła. Chciałam zachować tą bliską społeczność z ludźmi, którzy mają bliską społeczność z Bogiem. I brakowało mi trochę y, takiej bliskości y, w kościele, do którego chodziłam. Y, było to, miało to trochę za duży dystans dla mnie. Chciałam takiej, takiego ciepła kościoła. Y, po wielu różnych przygodach z poszukiwaniem trafiłyśmy do kościoła, w którym jesteśmy dzisiaj. Trafiłyśmy na, na wspaniałych ludzi, którzy stali się taką naszą ochroną w takim Bożym Kościele, naszą rodziną, naszymi najbliższymi przyjaciółmi. Ale też Boże dzieło nie skończyło się na tym. Nie? Tak naprawdę droga się dopiero zaczęła i tak naprawdę Bóg bardzo wiele błogosławił. I to, gdzie jestem dzisiaj, cieszę się, że, że, że tańczę, to są moje marzenia, które, które się spełniły. Też to, że tańczę w tym teatrze, to też było <laughs> wymodlone, to też było moje pytanie do Boga, gdzie mam być, co mam robić i, i jestem tu, gdzie jestem. Tak naprawdę będąc na scenie, yy, ja tych oklasków do siebie do końca nie przyjmuję, w tym sensie, że wiem, czyja to jest zasługa i wiem, że to, że mam ciało, którym, którym pracuję, którym posługuję się na scenie, to, to ciało chwali Boga i ja chcę, żeby to ludzie widzieli, żeby może nie do końca y, zdają sobie wszyscy z tego sprawę, ale, y, ale ja chcę pilnować mojego serca, żeby, żeby ono tańczyło dla Boga, żeby wszystko robiło dla Boga. Był taki moment w moim życiu, kiedy tak naprawdę mój zawód stanął na włosku. Wiele rzeczy y, zdrowotnie upadło. Y, I był taki czas, kiedy, kiedy lekarze <laughs> wsadzali mnie na wózek inwalidzki. Powiedzieli, że mam skończyć zawód, bo, bo nie wybrnę z tego. Wtedy, pamiętam, modliliśmy się u nas w kościele. Modlili się o mnie moi bracia, moje siostry, moi przyjaciele.
Dzisiaj tańczę i to jest Boży cud. To jest Boży cud, to jest, yy, to jest coś, co nie pozwala mi zapomnieć yy, o wartościach. I, i każdy dzień yy, przetańczony, każdy spektakl, który, który kończę i idę do domu na własnych nogach, jest dla mnie Bożym cudem, jest dla mnie Bożym darem. Yy, ale wiem, że to nie koniec. Wiem, że Bóg wiele będzie zmieniał jeszcze. Wiele będzie we mnie zmieniał, we mnie burzył, żeby zbudować coś nowego. Wiele jeszcze ma pracy do wykonania Bóg we mnie i też im dłużej żyję z Bogiem, tym więcej widzę, ile jest we mnie do zmiany, ile, ile jeszcze pracy Bóg musi wykonać, żebym, żebym była taka, taka jak On. Ale to jest Boże dzieło. To jest, to jest Boże dzieło.